Halo, halo, cześć, cześć, fajnie, że jesteś o poranku. Witam Ciebie i zachęcam, żebyś otworzył ze mną swoją Biblię i poświęcił parę minut na wspólne studium i modlitwę. Dzisiaj zabieram Ciebie znowu do listu do Efezjan, drugi rozdział. Kontynuujemy nasze rozważania, że dopiero w Chrystusie jesteśmy ożywiani z tego martwego życia, pozbawionego Ducha Świętego, życia, które jest jedynie materialne, i stajemy się żywi dzięki temu, co Chrystus dla nas zrobił. Żyliśmy kiedyś w upadkach, z dala od Boga, zasługujący na gniew, postępujący według tego, co się dzieje wokół świata, ale teraz już nie musimy w ten sposób żyć. Tak więc, kochani, werset 4 i 5. Pomimo tej ciemności i trudności, i pomimo tego, że nie możemy wybrać środowiska, w którym żeśmy się urodzili i dorastaliśmy, możemy teraz dokonywać dobrych wyborów. Czytamy tutaj: lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie z powodu swojej wielkiej miłości, którą nas umiłował, i to wtedy, gdy byliśmy umarli w grzechach, ożywił nas razem z Chrystusem, gdyż łaską jesteście zbawieni. Wiecie, to jest piękne podsumowanie, na czym polega zbawienie, na czym polega plan zbawienia. Plan zbawienia zaczyna się od tego, że Bóg nas ukochał. Bóg jest bogaty w miłosierdzie. On jest bogaty w miłość. On jest tak przepełniony miłością i z powodu tej miłości działa, że to, co zrobił, to nas ukochał i to wtedy, kiedy byliśmy jeszcze w grzechach. I to jest niesamowity rodzaj miłości. Bo łatwo jest kochać człowieka, który jest pokorny, który może jest trochę, że tak powiem, przetrącony przez grzech, ma różne problemy, nie jest idealny, ale jednak jest pokorny, tak? Jest uległy. Ale człowiek, który jest krnąbrny, który nie chce, który jest zbuntowany, który jest taki bluźnierczy, tak? W swoim stylu życia, niekoniecznie w mowie, ale po prostu nie liczy się z nikim, jest niezależny, jest arogancki. Bardzo ciężko jest kochać takiego człowieka. Być może masz dzieci, być może przechodziłeś taki okres razem ze swoimi dziećmi, kiedy one dorastały i właśnie były takie aroganckie, to jest bardzo częste. I to jest wtedy prawdziwe wyzwanie, jak kochać takie dziecko. Tak, to jest dalej moje dziecko, ale wszystko, czym to dziecko w tym momencie emanuje, to jest tak odpychające, tak zniechęcające, że tak naprawdę rani, tak rani twoją duszę, ponieważ nie doświadczasz miłości od tej osoby. I myślę sobie, że my też byliśmy kiedyś takimi nastolatkami, które dorastały, które były niezależne, które wiedziały, co chcą robić, nie potrzebują rodziców, rodzice głupi, rodzice nic nie wiedzą. I ta arogancja i bunt było czymś bardzo odpychającym, obrzydliwym, ale z drugiej strony Boga to nie zniechęcało. On kochał nas dalej. I On był bogaty w miłosierdzie i z powodu tej miłości, pomimo naszego grzechu, Pomimo, że byliśmy martwi, wydaje się, że do niczego żeśmy się nie nadawali i niedobrze żeśmy się zapowiadali na przyszłość. Ożywił nas razem z Chrystusem, gdyż łaską jesteście zbawieni. Apostoł Paweł jakby nie daje żadnej alternatywy w naszym myśleniu, że to my byśmy mogli swoimi uczynkami przekonać Boga do tego, by nas kochał i nas zbawił. Apostoł Paweł tutaj mówi wprost, łaską jesteście zbawieni, ponieważ nie było nic w nas, nic takiego, co Bóg by mógł poczytać nam za jakiś plus, tak, że jakiś dobry uczynek, za coś, co by zachęciło Boga do miłości, do zbawienia nas. Nie było nic takiego w nas. Byliśmy po prostu splugawieni w jednym wielkim zamieszaniu, całkowicie zanurzeni w tym świecie, umarli, tak jak to jest napisane. Po prostu byliśmy martwi, nie było w nas w ogóle życia, nie było w nas Chrystusa. I w tym stanie Bóg nas ukochał, w tym stanie wyciągnął do nas rękę. I to, że jesteśmy zbawieni teraz, że stoimy na swoich nogach, że jesteśmy żywi, nie jest naszą zasługą. Jest to zasługą Bożej łaski tylko i wyłącznie. Bóg jest tak dobry. W tych dwóch wersetach widać Bożą miłość. I ta miłość, jeżeli łamie nasze serca, jeżeli ta miłość czujemy, że jest niezasłużona, to ona powinna przekształcić nas, bo człowiek, który czuje, że zasłużył, że nie był aż taki zły jak inni ludzie, może nie był idealny, ale jednak miał tam różne, wiecie, osiągnięcia. Taki człowiek nie będzie wdzięczny Bogu. On będzie czuł, że to mu się należy, bo on po prostu sobie to zapracował, on po prostu nie był taki jak inni. On po prostu robił pewne rzeczy dobrze i Bóg to na pewno zauważył i to docenił. Nie, te dwa wersety, które przeczytaliśmy, pokazują, że nie ma się na czym oprzeć. Jako grzesznicy jesteśmy grzesznikami z dala od Boga, bez względu na to, czy grzeszymy tyle, czy grzeszymy tylko tyle. Kiedy grzeszymy, oddzielamy się od Boga i jesteśmy dziećmi gniewu, skazanymi na to, żeby żyć z dala od Boga, ponieważ jesteśmy martwi. Jedynie w Chrystusie jesteśmy ożywiani i tutaj jest to również podkreślone. W Chrystusie, co to znaczy być w Chrystusie ożywiony? To znaczy zrozumieć, pojąć i przyjąć to, że nie z uczynków jesteś zbawiony. Nie przez swoje zasługi, nie dlatego, że urodziłeś się w danym kraju, albo należysz do jakiegoś kościoła, albo wypełniasz jakieś swoje obowiązki religijne. Nie dlatego. Tylko dlatego, że Bóg się nad tobą zmiłował i posłał Jezusa Chrystusa. I kiedy ty to przyjmujesz, rozumiesz, twoje serce jest skruszone, Jesteś wzruszony tą miłością, jesteś zawstydzony tą miłością, jesteś poruszony nią, po prostu wdzięczność. Rodzi się w tobie wdzięczność, tak, że chcesz biec do Boga, chcesz Mu dziękować, chcesz być blisko Niego. To to jest jedyna dobra rzecz, którą możesz zrobić. Przyjąć to zbawienie, przyjąć to, co Bóg dla ciebie zrobił i uznać, że to nie jest z ciebie, że to zbawienie jest z Boga. Dzięki Bogu, przez to, że On nas ukochał i dał swojego Syna. I wtedy dzieje się coś niesamowitego. Cała ta przemiana, kiedy On nas wzbudza z martwych, daje swojego ducha, wstępuje w nas życie, zaczynamy inaczej patrzeć. Jesteśmy wdzięczni Bogu, mamy relację z Nim i ta relacja jest dla nas najważniejsza. Zaczynamy czytać Jego Słowo, zaczynamy być głodni duchowych rzeczy, zaczynamy być ulegli Bogu, przestajemy wybierać swoje własne pomysły, swoje własne ścieżki, tylko przyjmujemy to, co Bóg do nas mówi. Zaczynamy być posłuszni Bogu i zaczynamy robić rzeczy, owszem, też uczynki, ale to już nie są uczynki, które mają nas w jakiś sposób jakby wynieść i pokazać światu, że my zasługujemy tutaj na to, co Bóg robi. Nie, to są uczynki wdzięczności, które też mają swój korzeń w Bogu, bo tylko On może dać nam chcenie i wykonanie. Tak więc to jest ścieżka zbawienia i przepięknie tutaj w tym drugim rozdziale listu do Efezjan jest przedstawiona. Zachęcam Ciebie, żebyś przeczytał jeszcze parę wersetów dalej, zanurzył się w tej rzeczywistości, dał się ożywić ponownie przez Jezusa Chrystusa. Drogi Boże, chwała Tobie, chwała Tobie, dziękujemy Ci za to, że nas zbawiłeś, za to, że nas pokochałeś. Pomimo tego, że byliśmy ubabrani jak w jakimś błocie, w tej ciemności, grzechach i pysze, arogancji, którą mieliśmy względem Ciebie. Czasami to była arogancja taka religijna, czyli wydaje się, że nie byliśmy daleko od Ciebie, bo byliśmy religijni, chodziliśmy do kościoła, ale nadal czuliśmy, że na coś zasługujemy. I to była pycha, Boże. My wyznajemy to jako grzech i przychodzimy do Ciebie, przyjmując, że tylko w Tobie i dzięki Tobie możemy być zbawieni. Dziękujemy Ci za to. Za to, że dałeś nam tą drogę, którą możemy iść, a którą jest Chrystus. Amen. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną tutaj rano. Zapraszam do komentowania. Również zajrzyjcie na mój Instagram, ponieważ jesteśmy teraz w Ugandzie. Niesamowite rzeczy tam się dzieją. Jesteśmy taką dużą gromadą 11 osób. Ekipa misyjna z mojej szkoły Pasji i Wizji pojechała. Zajrzyjcie, polubcie, przeczytajcie, zostawcie komentarz również pod tymi relacjami i rolkami, które zamieszczam na Instagramie. Tutaj znajdziesz moje konto na Instagramie, również tutaj. I do zobaczenia w następnym odcinku z Panem Bogiem. Pa, pa.